Okej, proszę Państwa, witam Was bardzo serdecznie, wszystkich tutaj zgromadzonych, pięknych, wspaniałych, cudownych, tak jak ja. Zresztą, każdy wie, każdy widzi. <laughs> Mucha. Proszę Państwa, no łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk. Nie wiem, czy to obejrzymy, bo obejrzeliśmy sobie Konopa i ja podejrzewam, że newsy mogą być dokładnie te same, co u Konopa. Tylko że mimo wszystko, że Gimper oczywiście to wcześniej wstawił, ale zobaczymy, sprawdzimy, może coś nowego będzie mówione, ale jedziemy.
Sylwester Wardęga robi ratio na Szymonie Hołowni. Piotr Fronczewski oddał swój głos dla sztucznej inteligencji, a Gimpson podobno zrobił nie najgorszy koncert.
No to wiemy.
I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje
A to nie jest piosenka, kurwa, sprzed 12 lat i on dalej to śpiewa?
się bardzo dużo.
Ja myślałem, że on coś nowego sobie nagrał.
Sorry za chrypę, bardzo się starałem na scenie, żeby dowieść. Ale zanim o koncercie, to bardzo miło mi poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Betclic. A przed nami pierwsze mecze półfinałowe.
Bad Kliko, ale reklama długa, o, wpis dół.
No to zaczniemy od tego, że w miniony czwartek odbył się ostatni koncert Gimpsona w warszawskiej Proximie i chciałem wam powiedzieć, że pięknie dziękuję, bo naprawdę nie mogłem sobie wymarzyć lepszej atmosfery. Łącznie podczas prawie dwugodzinnego show zagraliśmy 22 planowane numery i kilka nadprogramowych.
22 numery ma? O kurwa, dobra, zwracam honor.
Były też bardzo miłe i wzruszające momenty, no miałem też 31 urodziny, więc pięknie mi zaśpiewaliście 100 lat.
<laughs>
A potem ogłosiłem loterię i wjechali po mnie służbiści.
Norma, no.
Coś, co mi osobiście rozjebało łeb, to fakt, że przez pół koncertu publiczność <laughs> napierdalała pogo i naprawdę zajebiście było obserwować, jak się bawicie do niepowstrzymanego sabotażysty, mnie, tudzież lirycznej chłosty. Oprócz tego na bombsite B odbył się piękny pokaz taneczny mojej wspaniałej Karoliny.
Mojej wspaniałej Karoliny, albo jego kobieta, tak? O kurwa.
A mi się nawet opłaciło wystąpić w Tańcu z Gwiazdami, bo też kawałek potańczyłem.
<laughs> Grunt, że się bawi.
No ogólnie bardzo dziękuję za takie przyjęcie, jeszcze biorąc pod uwagę, że w godzinę żeście wykupili wszystkie bilety, a było tak naprawdę zbudowane zero hype'u czy jakichkolwiek oczekiwań. Taki zresztą był pomysł, żeby nic nie obiecywać, a dowieść mega show, więc w tym miejscu zajebiste podziękowania dla mojego hypemana Ignacego, Jacha Riquera, Diela i Mandzia za gościnne występy i zwrotki, oczywiście dla Rojcia, który zrobił piękne show, Revo, który napiął bicepsy, tudzież panów z zajebistego warszawskiego escape rooma Przystanek Księżycowa, którzy wcielili się w rolę aresztującego mnie ABW za nielegalną youtuberską loterię. Duży call-out należy się też dla Dzika, który oczywiście jest partnerem mojego kanału, a przy okazji dostarczył dużo wody na scenę, której i my I wy bardzo potrzebowaliśmy wszyscy. No i podczas koncertu odbyło się jeszcze wręczenie złotych Gimpsoniów, w tym tego najważniejszego.
Pierwsze miejsce w kategorii transformacja swojej sylwetki i orientacji.
<laughs>
Gratulacje.
A, no i przyszedł ziomek, który zrobił 3 Gimper Simulatory. No kto ogląda długo, ten zna. Mega fajnie też dostał prezent i zajebiste domknięcie pewnej klamry, jeżeli chodzi o wspomnienia z poprzedniego etapu mojej twórczości.
Nie znam.
Także pytanie pozostaje, czy Gimpson jeszcze
Dobra, ale ja wam powiem fajnie, się pobawili, zajebiste ogólnie, ja lubię takie rzeczy, no.
kiedyś
To prawda, nie mógłbym tam siedzieć, bo ja jestem totalnym gościem, który ja lubię ciszę, spokój, swój kącik, ja mam w dupie jakieś tam koncerty, natomiast atmosfera mi się udzieliła, zajebiście się musieli bawić ludzie. Fajnie.
powróci, skoro to był ostatni koncert Gimpsona, a odpowiedź brzmi, że na razie na dalszą działalność muzyczną planów nie ma. Ale dobrze się z wami bawiłem, więc kto wie. Przechodząc zatem do raperów nieco słabszych niż Gimpson.
No.
Kanye West <laughs> w ostatnich miesiącach regularnie ląduje na ustach opinii publicznej, czy tego chce, czy nie.
<laughs> A.
Chociaż podejrzewam, że chce. Wrzucanie przez niego swoich odklejek na Xa to już chyba standard, do którego wielu zdążyło się przyzwyczaić. Natomiast co jakiś czas chłop przesuwa kolejne i kolejne granice, w związku z czym nawet najzagorzalsi fani rapera załamują ręce. Ostatnio na przykład mogliśmy się dowiedzieć, że Kanye chwali się tym, że utrzymywał stosunki seksualne ze swoim kuzynem, bowiem chcieli oni odtworzyć sceny z pism skierowanych do homoseksualistów. W międzyczasie w jednym z wywiadów wystąpił w czarnym stroju Ku Klux Klanu, a kiedy indziej dumnie prezentował naszyjnik w kształcie swastyki.
Pizdu kopane.
Kilka dni temu natomiast raper postanowił zawojować inne platformy i odpalił streama na Twitchu. I tym samym pobił rekord najszybszego bana w historii, bowiem zagościł tam jedynie na 7 minut. Ten krótki czas wystarczył Kanye Westowi, żeby na przykład powiedzieć, że dzieci powinien mieć z Paris Hilton, a nie Kim Kardashian. Pocisnął też społeczność żydowską i LGBT.
Fuck these Jews, fuck these Jews.
A w kulminacyjnym momencie tuż przed banem je zasalutował w doskonale znany sposób. No i tyle go widzieli. Trochę dziwne jest to, że raper wybrał na swój pierwszy stream platformę, która no słynie z mocno restrykcyjnej polityki i było to oczywiste, że tak się to skończy. Co ciekawe, ban nie jest permanentny, tylko na 30 dni. Coraz więcej osób zastanawia się, jak długo to jeszcze potrwa, zanim typ zostanie całkowicie wyrzucony z przestrzeni publicznej. Natomiast podejrzewam, że póki X należy do Elona Muska, to tego rodzaju nowinki od
O, nie zostanie. Ale ja osobiście uważam, że niech sobie gada co chce. To będzie odklejony, na starość będzie gościem, który będzie bez kasy, bez niczego. Ja tak podejrzewam, że to wszystko przykurwi.
Kanyego będę
Albo to jest jego właśnie takie... Ten moment właśnie, że on po prostu ma wyjebane już tak po całości, sobie robi totalnie bekę i sobie ciśnie to wszystko i sprawdza granice, do których może się posunąć.
wam dostarczał regularnie. Istnieją też na szczęście bardzo znane persony, które pomimo upływu lat można powiedzieć, że starzeją się jak dobre wino i z godnością. I myślę, że takie określenie doskonale pasuje do Piotra Fronczewskiego, którego myślę, że nikomu tutaj nie trzeba przedstawiać, a jego legendarny już i charakterystyczny głos użyczany był naprawdę wielu postaciom, które grał bądź dubbingował nie tylko w filmach animowanych, ale również audiobookach czy grach.
No. No ma świetny głos, no.
Mogliśmy go usłyszeć m.in. w Epoce Lodowcowej czy Baldur's Gate, a intro kolekcji klasyki zna chyba każdy.
Kolekcja klasyki. Polecam i pozdrawiam. Piotr Fronczewski.
A.
No i słuchajcie, na dniach pojawiła się
Matko, grałem w Assassin's Creed Nie Assassin's Creed, kurwa mać, Prince of Persia. I tam zawsze ten głos robił na mnie wrażenie, jak on po prostu to gadał, nie? O, matko jedyna. Prince of Persia po prostu grałem, Piaski Czasu, tam Warrior, coś tam, już nie pamiętam dokładnie tych tytułów, ale zawsze ten głos był na początku, nie? I zawsze ten głos, jak byłem dzieciakiem, zawsze ten głos robił na mnie wrażenie. Mówiłem, kurwa, co za głos, zawsze, zawsze. Fenomenalny po prostu aktor głosowy, fenomenalny. No i ogólnie aktor jest bardzo dobry, nie?
Informacja, że Piotr Fronczewski będzie twarzą, a w zasadzie głosem Eleven Reader, czyli aplikacji do zamiany tekstu na dźwięk dzięki AI. Jest to o tyle ciekawe, że aplikacja udostępnia kilka tysięcy darmowych pozycji w języku polskim, w tym takie klasyki jak Pan Tadeusz, Lalka, sztuki Szekspira czy opowieści o Sherlocku Holmesie. No i teraz wybrane treści będzie można odsłuchać za pomocą głosu Franka Kimono, co trzeba przyznać, że brzmi naprawdę nieźle.
Będzie dobrze.
Legenda polskiego kina Piotr Fronczewski dołącza do Iconic Voices w Eleven Reader. Piotr Fronczewski has been part of Polish culture for more than 60 years.
Co ciekawe, sam aktor bardzo entuzjastycznie podchodzi do nowej współpracy, mówiąc, że jest to nowy rozdział w jego karierze, a cała ta technologia pozwoli mu na nowe podejście do tworzenia, które było
Ale prawda jest też taka, że on będzie już nawet po jego śmierci dalej będą wykorzystywać jego głos. To jest, słuchajcie, ja na podstawie jego, nie? Na podstawie jego głosu, wyobraźcie sobie, w mojej bani, jak gdybym ja był nim teraz, to ja bym miał takie, zostawiam swój głos dla kolejnych pokoleń. To jest też fenomenalne, uważam. To jest coś takiego, wiecie, no wyobrażacie to sobie, żeby wasz głos funkcjonował jeszcze x lat po waszej śmierci? To jest też super. I wyobraźcie sobie, że dalej ludzie będą mogli poznać jego głos. To jest fajne, a głos ma świetny. To jest super, nie?
nieosiągalne w tradycyjnej produkcji. Być może już niedługo podczas słuchania audiobooków.
Bądź podcastów będziemy mogli sobie dowolnie zmieniać głos osoby, która relacjonuje nam treści, które słyszymy.
A wspominam o tym, bo podejście Fronczewskiego, mam wrażenie, jest dosyć odważne, bowiem większość osób wykonujących na przykład pracę lektorską raczej na sztuczną inteligencję patrzy jak na zagrożenie, niż jak na szansę.
Dzień dobry, moi drodzy. Jak wiecie, kilka dni temu zostałem zastąpiony przez bezduszną maszynę.
Czy odtwórcy pana Kleksa ta decyzja się opłaci? O tym przekonamy się za jakiś czas. A Krzysztof Stanowski na własnej skórze przekonał się o absurdach polskiego sądownictwa. I pomimo, że jego wpis w tym temacie ma już kilka dni, to myślę, że warto omówić to, co się tam odwaliło.
Przegrał z Janoszek. Ja pierdolę.
Przypomnijmy, że Stanowski zrealizował materiał o Natalii Janoszek wbrew zakazowi publikacji z sądu, za co otrzymał 15 tysięcy złotych grzywny, którą zapłacił. W międzyczasie od tej grzywny się odwołał i sąd w drugiej instancji orzekł, że nie musi on płacić. No to w związku z tym, jak możecie się domyślić, wysłał pismo, żeby mu te 15 koła oddali, które zapłacił, nie wiedząc jeszcze, z jaką odpowiedzią spotka się jego odwołanie. No i tu następuje plot twist, bo sąd miał Krzysztofa Stanowskiego poinformować, że gdyby nie zapłacił, to Po prostu by mu odpuścili, ale skoro zapłacił grzywnę, no to kasy mu nie oddadzą. No i generalnie nie
Że co, kurwa? Że no... Że... Co to kurwa jest? O chuj, czy... No... Oż kurwa! Że co w ogóle? Czy ja dobrze zrozumiałem, no... Co jest w ogóle grane?
Ale skoro zapłacił grzywnę, no to kasy mu nie oddadzą. No i generalnie nie trzeba się nawet nad tym pochylać, żeby zobaczyć, że jest to sytuacja zajebiście absurdalna. A przypomnijmy, że od zakazu publikacji materiałów o Janoszek Stanowski też się odwoływał i pomimo, że odwołanie było w trakcie rozpatrywania, i tak nałożono na niego grzywnę.
Przecież to jest jakiś żart.
Chciał być fair, więc ją zapłacił, czekając na korzystne rozpatrzenie odwołania. No i sąd finalnie przyznał mu rację i powiedział, że żadnej grzywny dostać nie powinien. No ale jak już zapłacił, to chuj. Cytując klasyka,
O kurwa, cienko.
Przecież to jest jakiś żart w ogóle, co to jest? Ja bym pozwał ten sąd, kurwa, do wyższego sądu bym podał to. Co to ma być? Cynk, nie no, miał wtedy zakaz i złamał postanowienie sądu i Swoboda przyznał się do winy. No ale kurwa, odwołali mu to, czyli tyle. Mieli mu zwrócić. No i nie zwrócili.
zdaniem wielu osób, no kurwa cienko rozpoczął też swoją przygodę z MMA
To już? Więcej nie było? O matko boska.
Marcin Najman. Bowiem przypomnijmy, że w pierwszej freakowej walce w Polsce w KSW zmierzył się on z Mariuszem Pudzianowskim, przegrywając
To była piękna walka. 40 chyba 3 sekundy czy 4.
wtedy w 44 sekundy.
44, no. Oglądałem tą walkę, kurwa, z zaciśniętymi pięściami i mówiłem sobie, wpierdol mu, wpierdol mu. No i wpierdolił. Jak młot, kurwa, jak młot.
No i słuchajcie, okazuje się, że przygoda Pudziana z KSW otrzymała piękną klamrę kompozycyjną, rozpoczynając się od błyskawicznej wygranej w kilkadziesiąt sekund i być może, choć to jeszcze nie jest potwierdzone na 100%, kończąc się również błyskawiczną przegraną w kilkadziesiąt sekund z Eddiem Hallem, który dosłownie rzucił Pudzianem o ziemię jak workiem ziemniaków w pierwszej minucie walki i błyskawicznie go dobił
No dobra, ale ten człowiek ma popieprzone mięśnie po prostu, on jest kurwa dwa razy silniejszy od zwykłego człowieka, nie?
przy pomocy ground and pound, co Pudzian odklepał. A wspominam o tym dlatego, że taki przebieg ostatniej walki Pudziana może mieć ogromny wpływ na kolejne kroki, które podejmie w karierze. Mariusz nie jest już najmłodszy i od jakiegoś czasu romansował z freakami.
No.
W związku z tym wiele osób spekuluje, że być może to już jest ten czas, by przejść na emeryturę i zamiast w KSW zacząć występować we freakach. I myślę, że może być to całkiem realne, nawet biorąc pod uwagę, w jakim miejscu aktualnie jest freak fightowa branża. A może to będzie jakieś ciekawe odświeżenie? Czas pokaże i jeżeli Pudzilla podejmie decyzję, to ja was na pewno o tym poinformuję, dlatego
Nie, to jak tymi debilami kancerami, co wysyłały, ściągałeś pirata, płać 800 zł i złapała prawnie, to przyznanie się do winy. Pudzilla? Nie, powiem wam szczerze, no.
Pudzian jest bogaty, ma swoją też firmę. Dobrze prosperuje. Ja lubię Pudziana, nie wiem, miałem do niego jakiś taki szacunek. Oglądałem go z ojcem, jak siłował się i po prostu tam próbował zdobywać pierwsze miejsce w strongmanach i po prostu zawsze mu kibicowałem.
Zasubskrybuj sobie, drogi widzu, żeby nie przegapić. Ciężko było też przegapić różne relacje z pogrzebu papieża Franciszka, który to odbył się wczoraj, w sobotę. No i oczywiście, jak przystało na tak ogromne wydarzenie, do Watykanu zjechała się wierchuszka najważniejszych politycznie osób na świecie, a w samej ceremonii pożegnalnej uczestniczyło kilkaset tysięcy osób. W Polsce natomiast całe show skradł obecny marszałek Sejmu i kandydat na prezydenta, czyli Szymon Hołownia.
Wiemy, nie?
Obiektywy bowiem uchwyciły, jak relacjonował uroczystość na swoim Instagramie. I sporo osób na Twitterze wyraziło tym faktem mocne oburzenie. Krytycznych wpisów na temat tego zachowania pojawiły się bowiem tysiące. Komentujący wytykali Hołowni brak rozumu i żenadę, a inni, co ciekawe, odkopali fragmenty, w których to Hołownia często powoływał się na słowa papieża Franciszka, który lubił zwracać ludziom uwagę na nagrywanie telefonem podczas mszy. O ironio. Cała ta sytuacja oczywiście została również mocno przez ludzi zmemowana, aż Hołownia zdecydował się do tej lawiny komentarzy odnieść. Natomiast zamiast pożar ugasić, tylko go rozniecił. Zareagował on bowiem w stylu passive-aggressive, stwierdzając, że trzeba nie mieć wstydu, aby w takim momencie kręcić polityczną wojnę, a poza tym to na uroczystość zabrał ze sobą osoby w kryzysie bezdomności, którym papież Franciszek pomagał. Jak możecie się domyślać, odpowiedzi były dla Hołowni w znacznej mierze druzgocące. Można powiedzieć, że z zarządzaniem kryzysem radzi sobie na podobnym poziomie jak instagramowe influencerki, a okazję, by Hołownię wyjaśnić, zdecydował się wykorzystać Sylwester Wardęga. W swoim obszernym poście Sylwek wypunktował podejście polityka, pisząc, że powinien on godnie reprezentować nasz kraj i nie wycierać sobie mordy bezdomnymi. Zwrócił też Hołowni uwagę, że na robienie fotek jest czas i miejsce, a tamte okoliczności na pewno nie były właściwe.
No tak, no.
I co ciekawe, wpis Sylwka na tyle mocno przypadł do gustu internautom, że zrobił on na Hołowni kilkunastokrotne ratio. Swoje trzy grosze do tematu dołożył też Krzysztof Stanowski, który to wyśmiał przywożenie na uroczystość osoby w kryzysie bezdomności, opisując całą sytuację w kuriozalny sposób. Część osób próbowała marszałka bronić, no ale te zdjęcia, na których robi sobie selfie, nagrywa relacje i storki, niezależnie od tego, co o nich powiemy, nie wyglądają najlepiej. I o ile nie zajmujemy się na tym kanale tematami politycznymi, w związku z tym kampanii prezydenckiej Hołowni analizować sobie tu nie będziemy, ale to, co jest dla mnie w tej sytuacji interesujące, to to, jak coraz częściej możemy zauważyć przenikanie się świata influencerów i polityków i moim zdaniem ma to zarówno dobrą, jak i złą stronę.
No wiadomo, no.
Dobry aspekt tego wszystkiego jest taki, że politykom będzie dużo trudniej kontrolować przekaz informacji w ich temacie, bowiem internet, w tym również influencerzy, są ze swojej natury niekontrolowalni i zdecentralizowani. Z drugiej strony natomiast tego typu sytuacje mogą politykom pokazać, że internet i influencerzy są zdecentralizowani i niekontrolowalni i że może trzeba coś z tym zrobić. I o ile zapewne wszyscy się zgadzamy, że pewne regulacje, chociażby w temacie bezpieczeństwa najmłodszych w internecie, pewnie są bardzo potrzebne, o tyle boję się, że jak rządzący poczują, że byle influencerek swoim postem na Twitterze może realnie wpłynąć na ich poparcie, obniżając je, na przykład poprzez Merytoryczne wypunktowanie takiego pana, no to zacznie się regulowanie, cenzurowanie i inne nieprzyjemne rzeczy.
No.
Oby jak najpóźniej. Albo najlepiej wcale. Natomiast póki w granicach prawa wszyscy możemy mówić, co nam się żywnie podoba, to subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco, a ja będę
Dziękuję bardzo, miło się obejrzało, miło się zajebało film jak zwykle.